Cześć, witajcie w nowym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam przepis na klasyczną wuzetkę. Ostatnio to ciasto wraca do mody, więc pokażę Wam, jak ją zrobić. Do zrobienia takiej wuzetki będę potrzebowała jajka, mam już oddzielone białka od żółtek, mogą być od razu z lodówki, kakao, olej, cukier, mąka, proszek do pieczenia, śmietana trzydziestoprocentowa, oczywiście mocno schłodzona, bo się nie ubije inaczej, cukier puder, sok z cytryny, dżem z czarnej porzeczki, no i polewa śmietana trzydziestoprocentowa, czekolada mleczna oraz gorzka. Całą listę składników i gramaturę oczywiście znajdziecie w opisie pod filmem. No to zaczynamy! Na początek zajmę się upieczeniem biszkopta, czyli ubiję sobie białka na puszystą pianę i dodam do tego cukier. Piekarnik już sobie nagrzewam do stu siedemdziesięciu stopni i będę piekła około trzydziestu minut. No to ubijam białka. Białka mam już ubite na puszystą pianę, teraz będę dodawać po trochu cukru. Cukier już mi się w białkach rozpuścił, teraz do-, będę dodawać po kolei żółtka. Żółtka już mi się połączyły z białkiem, teraz w misce wymieszam sobie mąkę, kakao oraz proszek do pieczenia. I będę stopniowo dodawać do masy, mieszając oczywiście łyżką, żeby nam piana nie opadła. Do masy jajecznej dodaję wymieszaną mąkę, kakao oraz proszek do pieczenia w dwóch partiach. Całość delikatnie mieszamy. Na sam koniec do masy dodaję olej i delikatnie mieszam. Ciasto na biszkopt mam już gotowe, wylewam je na blaszkę i równomiernie rozprowadzam. I takie ciasto wkładam do piekarnika nagrzanego sto siedemdziesiąt stopni, grzałka góra-dół. Będę piekła na środkowym, środkowej półce przez około trzydzieści minut do suchego patyczka. W międzyczasie, gdy biszkopt mi się piecze, ubiję sobie śmietanę na puszystą pianę.
Wlewam śmietanę oraz dodaję cukier puder. I to razem ubijam na puszystą pianę. Śmietanę mam już prawie ubitą, teraz włączę i będę lekkim strumieniem dodawać sok z cytryny. I krem do, do wuzetki mam już gotowy. Biszkopt mam już upieczony, wyciągnę go z piekarnika i odstawię do wystudzenia. Biszkopt mi się studzi, w międzyczasie zrobię sobie polewę w śmietance, rozpuszczę czekoladę gorzką oraz mleczną. Rozpuszczam oczywiście na małym gazie. Czekoladę mam już rozpuszczoną, odstawiam ją i zabieram się za przekrajanie biszkopta. Wystudzony biszkopt przekrajamy na pół. Jest pięknie przekrojony na pół i pierwszą warstwę układamy na blaszkę. Górną część biszkoptu układamy na dno i na ten dolny biszkopt wykładam dżem z czarnej porzeczki. Jeżeli macie swój własnoręcznie robiony dżem, także możecie takiego użyć, na pewno będzie lepszy niż ten kupny ze sklepu. I rozsmarujemy dżem po całym biszkopcie. Następnie na dżem wykładamy nasz krem z bitej śmietany. Trochę kremu sobie zostawimy do dekoracji całego ciasta. I warstwę ze śmietaną przykrywamy drugim biszkoptem. Na to wylewamy polewę czekoladową. I za pomocą rękawa będę dekorować ciasto. Ciasto dekorujemy kremem. I ciasto wuzetkę mam już gotową. Włożę ją jeszcze do lodówki na około trzy godziny, żeby było lepsze. Życzę Wam smacznego. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!
Cześć, witajcie w nowym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam przepis na stylową wuzetkę. Tak.
Stylowo zaczęliśmy. Kopyta zaczęliśmy.
Czy on urośnie?
Kury słychać.
Mieszkamy na wsi.
No tak.
Nagrywać już na krem, czy nie?
Mhm. No a ta śmietana to jest ta, która...
Dobra. Nie, do zamrażarki ją wkładałam.
Boże.
Ma takie serie. <laughs> Ej, a to nie powinno być. Nie reklamujemy Milki.
Może zapłacą.
<laughs> Nie.
Oznaczymy ich.
Nie. Dobra.
Pamiętasz kwestię?
Jaką?
No co masz mówić?
No, tak, pamiętam. Już?
Dawaj, bo tutaj ciepło.
Już?
Mhm.
Dobra. Biszkopt mam już upieczony, wyciągam.